Jest tak. Tego jeszcze tak nikomu nie szczegółowo nie nagrywałem, ale to jest 3 tygodnie, mówię ci, 3 tygodnie. No teraz tu troszeczkę już wygarnąłem z popielnika. Taki widzisz tylko popiołek. Ale dobra. 3 tygodnie dopiero teraz zacząłem wygarniać, zapomniałem ci nagrywać. Sorry za trochę jakościowo, bo tu aparat jest zajebisty, ale go strzasłem w pracy. Jest tak. <clears throat> Tego nigdy na filmikach nie ma. No tak słabo to widać, ale jest. Czekaj, może wyłączę to, a zapalę latareczkę. Lipa. To lipa, to lipa. Dobra. Tutaj. Tutaj się normalnie tymi drzwiczkami, tam jest ten ruszta, tam jest popielnik. Tymi drzwiczkami można było dorzucić jak gdyby do pieca coś, nie? I teraz tak, to jest taka płyta zrobiona przeze mnie. Palnik jest tu. Nie w ruszta wodne, tylko tu. Jeszcze tam nie wymiotłem. Tam są takie małe szpary porobione, żeby ciepło tutaj szło po bokach. Tu po bokach. I tam po bokach. A tam na końcu jest zrobiona taka płytka. Niech no się dobierze ta ostrość tam, kurwa. No widzisz, taki, teraz kupiłem ten, no taki jest jakiś biały, no nie wiem. Też pewnie za dużo tlenu albo coś jest, to by to musiał... Nie, no bo go kupiłem, a nie regulowałem. W każdym razie tam na końcu jest taka gdzieś szparka. No może nie 5 cm. I tam sobie ciepełko wylatuje. Podgrzewa tą półkę. O, a tu i tutaj są, widzisz, akurat tu w tym przypadku mam położone takie profile. I na tych profilach leżą cegły szamotowe. Wkładam tam, nie wiem, czy tam widać. I u góry też jest przestrzeń. I ona sobie tak tu przedmuchuje tą półkę od tej strony, tą półkę od tej strony i to samo podgrzewa półkę od góry. Kurwa, zajebało mi się. A tutaj jeszcze, widzisz, nie czyściłem i tu jest też tak. I teraz tak, tu masz małą przestrzeń, tu masz małą przestrzeń i on sobie tak dmucha między to a to. Taki, no, o, widzisz, tu jeszcze, no to jest nieczyszczone, to jest taki, widzisz, taki nalot, no, niech się jakoś dobierze, jakoś, jak tylko będzie potrafiła. Ostrość, znaczy. O. Ja samo jest na dole. To jest tak gdzieś na wysokość palca, nie? I tak sobie na płytkach leży i to wszystko podgrzewa wtedy ścianki, tam gdzie jest najbliżej woda, nie?